Cześć, z tej strony Grzesiek z OffTech.pl i wiem, że powinienem to nagranie zrobić w formie shorta, ale wybaczcie, nie miałem już ochoty na to, żeby bawić się w obracanie aparatu, więc będzie tak, jak będzie, ale mam coś w zamian, co pozwoli Wam przetrwać najbliższe kilkanaście sekund. To coś to będzie tak zwane czyszczenie magazynów, to znaczy chciałem przekazać w Wasze ręce kilka sprzętów, które gdzieś pojawiły się jako urządzenia, które recenzowałem. One u mnie sobie teraz grzecznie odczekały swoje i mogę puścić się w świat gdzieś dalej. Oczywiście będzie to bezpłatne, oczywiście proszę Was tylko o odpowiedź na jedno krótkie pytanie. O jakich słuchawkach chcielibyście w najbliższym czasie usłyszeć, ale uwaga, to ma być słuchawki, to ma być marka słuchawek albo konkretne słuchawki, o których mało kto wie i które są dobrze wycenione, czyli umawiamy się, że mówimy o modelach do jakichś 200-300 zł, oczywiście o słuchawkach prawdziwie bezprzewodowych, a ja chciałbym się z Wami podzielić. QCY T13 z ANC, ZTE Budsami 2, QCY T13X. Oczywiście są to słuchawki budżetowe, oczywiście są to słuchawki, których używałem, oczywiście znajdą się na nich rysy, ale uwaga, one przegrały po kilkanaście godzin, więc będą w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o same wnętrza tego urządzenia. Gdzieś tam jakaś ryska się może znaleźć na zewnątrz, ale jeżeli chodzi o to, czy działają, wszystkie, zaręczam Wam, działają. Jeżeli szukacie takiego sprzętu, jeżeli chcecie, żeby do Was coś takiego trafiło, proszę Was o odpowiedź na zadane pytanie i ja później wybiorę sobie 3 osoby, które losowo dostaną te słuchawki. Dzięki serdeczne, czekam. Aha, żeby nie było, że to takie żebrolajki i żebrosuby, tak to chyba się powinno nazywać. Absolutnie nie, nie jest tutaj wymagany żaden like i żaden sub. Po prostu dajcie znać, o jakich słuchawkach chcielibyście posłuchać i jakie słuchawki są zbyt mało znane. Ja pakuję słuchawki do paczuszek, one do Was dotrą paczkomatem. Uwaga, tak, to po raz drugi moje lenistwo. Mam blisko paczkomat, chciałem z niego skorzystać, więc jeżeli liczycie na kurierkę albo jakieś inne formy dostarczenia Wam do własnego pokoju, to nie, nic z tego, będziecie musieli wyjść do paczkomatu. Jeżeli jesteście w stanie przyjąć te warunki, zapraszam do komentowania i mam nadzieję, że QCY albo ZTE się do Was uśmiechną.